Siemanko widzowie, pierwsza drużyna urodzinowa jest już w paczkach prawie przez dwa okrągłe dni, no i dało się na niej naprawdę bardzo fajnie zarobić na tych paczkach, które były w sklepie, no bo było ich też bardzo dużo, także porozmawiamy sobie o tym, co ja zrobiłem, co wy możecie zrobić, jak możecie swój budżet pomnożyć, no i w co ewentualnie możecie zainwestować tak naprawdę przy każdym budżecie. Także łapeczkę do góry, jeżeli materiał wam się spodoba, oczywiście subskryber, żeby kolejnych materiałów nie przegapiać, sprawdzajcie linkacze w opisie, Discord, Instagram, a jeżeli chcecie do tajnego handlowego Discorda dołączyć, to można to poprzez Patronite'a zrobić, link w opisie. Oddaję bardzo mocarnie, no ale to pokażę oczywiście w toku tego materiału. No i na samym wstępie warto będzie przypomnieć moje słowa z poprzedniego materiału, które brzmiały mniej więcej tak. I czy w coś warto w tym momencie zainwestować? No tak szczerze mówiąc, to nie wydaje mi się, żeby teraz był to dobry moment, bo zobaczcie, że obecna drużyna tygodnia prezentuje się następująco, jeszcze tutaj sobie odświeżymy. No i 8 szóstki za 25, no nie brałbym, 8 czwórek za 16 też bym nie brał. No na pewno nie brałbym informów i na pewno, <clears throat> sorry, nie brałbym wysokich overalli, gdyż są one no już naprawdę wysoko. No i tak naprawdę to możecie tylko czekać z tymi informami, co mieliście wcześniej, nie? No bo teraz nie będziemy tego kupować, skoro jest to dosyć drogie. Cheapest Players by Rating, proszę bardzo. Mamy tutaj 8 piątki po dyszce, 8 szóstki po 16, 17 i 8 siódemki po 24, 25, 8 czwórki tutaj też widać i 8 ósemki też widać. No ale przez ten czas trochę się zmieniło, no i widzę tutaj kilka ciekawych opcji do inwestycji, jeżeli chodzi o overale, czy to wysoko overallowe informy. Proszę bardzo, przechodzimy sobie na Futbina, jeszcze sobie odświeżymy, żeby ceny wszystkie nam się załadowały takie, jakie są odczytane teraz. No i zobaczcie, że 8 czwórki stoją naprawdę bardzo nisko. No wczoraj były jeszcze taniej, bo dało się je brać po 3200, po 3300, nawet po 3000 i dużo taniej, też wam to za chwilę pokażę. No ale ta cena też nie jest zła, myślę, że do 3,5, do 3400 na pewno uda wam się te karty zgarnąć. 8-4, jakieś takie dobre narodowości, dobre pozycje z dobrymi linkami, nie? No tutaj na pewno nie brałbym jakiegoś Tadicia, Ibrahimowicza, Ilicicia, czy Mertensa, czy Kosticia, tylko bardziej bym polecił takiego, nie wiem, Gimeneza, Jimeneza, sorry, Savicia, Luisa Alberto, może Alabę, no i takie wiecie, Trippiera, jakiegoś Shawa, takie dobre pozycje, dobre narodowości do połączenia. 8 piątki też są bardzo tanio, też można do 8000 sobie to pozgarniać. 8 szóstki też są bardzo tanio, też można zawinąć. 8 siódemki też zresztą można zawinąć. Dlaczego te karty akurat teraz warto sobie zawinąć, chociaż w ilości kilku sztuk? Ano dlatego, że ikona dzisiaj się kończy. Ikona Prime dzisiaj się kończy, no i spodziewam się jakiejś podmianki. Może dadzą wtedy powtarzalną tą ikonę Prime, co byłoby naprawdę świetne w kontekście odbicia tych overalli. Oj, tutaj się kliknęło niechcący. No ale jeszcze jest takie pytanie, co z tymi dniami graczy FUT? Czy to będzie, czy tego nie będzie, czy wtedy te overale spadną, czy nie spadną? No słuchajcie, jakieś ekrany logowania, jak już wspominałem w poprzednim materiale, do tych dni graczy FUT by się przydały. No jeżeli mają te dni graczy FUT być, no to zapewne dzisiaj o 19 byśmy zobaczyli jakieś ekrany. Ale jeżeli dzisiaj o 19 wyjdzie ta powtarzalna ikona, no to będzie za późno trochę, żeby w to wejść, no bo to już wydaje mi się trochę odleci. No a w dodatku nie jestem jakoś przekonany co do tego, że te dni graczy FUT w najbliższych dniach się pojawią. Wiadomo, mogą się pojawić, mogą dać te dwie paczki w cenie jednej, no ale szczerze mówiąc to jakoś, no powtórzę się, nie jestem do tego przekonany. Z tego względu, że w sklepie mieliśmy paczki, które były jakby też takie dwie w cenie jednej, ale nie, że kupujemy paczkę 125k i dostajemy drugą taką, tylko kupowaliśmy paczkę na przykład za 125 tysięcy, no a gratis dostawaliśmy mega paczkę. Były też paczki z gwiazdą 86+ w sklepie, co też trochę te overale zbiło. No i wydaje mi się, że jeżeli dali takie paczki do sklepu, no to tych urodzin FUT, znaczy urodzin FUT, tych dni graczy FUT w tym czasie no być nie powinno. No wiadomo, to jest EA i może tutaj się wydarzyć wszystko, ale jeżeli nawet te dni graczy FUT by się pojawiły, no to muszą coś dać, żeby te overale no nie żarły gruzu, nie? No bo jeżeli byłyby te paczki dwie w cenie jednej, no to te 8 czwórki zapewne by kosztowały 2,5, 8 piątki jakieś 6,5, 8 szóstki za jakieś 11, 12, bo te paczki byłyby otwierane naprawdę masowo. Więc co teraz zrobić? No ja zgarnąłem sobie overale po tych cenach, nawet jeszcze tańszych niż tutaj są na Futbinie, 8 szóstki do jakichś 13-12 tysięcy, zdarzały się też okazje, 8 piątki tam do 7,5 do 8 tysięcy, 8 czwórki, bo 3 maksymalnie do 3,5. No i sobie czekam. Mamy urodziny FUT, więc wydaje mi się, że poza tą ikoną i jej coś jeszcze dorzuci, co nam te overale może podbić. No i jeżeli wyjdą te dni graczy FUT, a my będziemy mieli poskupowane overale, no to może trochę spadną, może i jej podwyższy to jakimiś właśnie SBC. No jeżeli nie, to po prostu wystarczy będzie to dokupić, czyli teraz weźmiemy sobie na przykład po 13 tysięcy 8 szóstki, tak przykładowo, albo 8 czwórki po 3, 3 400, wyjdą te dni graczy FUT, ceny spadną i jej niczym tego nie podniesie, no to wtedy dokupujemy sobie kolejne karty, czekamy aż jej to podniesie, tydzień, półtorej, może nawet kilka dni, no i będzie wtedy z tego naprawdę fajny profit. Także ja wychodzę z takiego założenia, jeszcze tutaj mogę wam pokazać informy, w które możecie wejść, bo naprawdę są dosyć tanio. Insigne 8 siódemka, no tak za 27, 28 tysięcy może, wydaje się to dobra cena. 8-6 Simeone, no za 20 tysięcy to jest naprawdę bardzo duża promocja, bo te 8 szóstki odbijały najczęściej, a tak naprawdę praktycznie zawsze przynajmniej do tych 25-26 tysięcy. Ten Diaby za 28 tysięcy też byłby bardzo dobry. Castells, który stoi 28, 8-7 inform do 26 tysięcy, 27 może, też to jest bardzo ciekawa opcja. No te informy naprawdę stoją nisko, jeżeli wyjdą faktycznie te dni graczy FUT, to będą stały jeszcze niżej, ale jeżeli dzisiaj podniesie to tą powtarzalną ikoną, o której tam wspomniałem, no to może być naprawdę bardzo fajnie. No i tutaj ta sama zasada tak naprawdę jak z tymi foderami, nie? Pozgarniamy sobie teraz do tych cen, o których mówiłem, albo jej to podniesie, albo nie, jeżeli będą te dni graczy FUT, no to to trochę spadnie, no i się wtedy dobierze jeszcze więcej tych kart, więc tak to mniej więcej wygląda. Co ja zrobiłem, mogę wam w sumie pokazać, bo dlaczego by nie. Ja zakupiłem za ten hajs, co mi został, czyli tam te 300 jakieś tysięcy, plus za to, co dostałem FUT Champions, z paczek, coś mi się tam sprzedało po zawyżonej, Ja zakupiłem sobie dużo kart wysoko ocenionych, no i niektóre naprawdę po giga promocenach wpadały. Tutaj tylko 4 karty, bo no resztę mam albo na liście, albo w klubie, nie? Ale tutaj mogę pokazać 3000 Gulashi, 8200, 8400 Gnabry, 3700 Tielemans. Ale tutaj sobie jeszcze wejdziemy do klubu, pokażę wam, że tego jest naprawdę sporo. No i naprawdę dużo jest w bardzo promocenach, nie? Proszę bardzo, jesteśmy w klubie, szybka sprzedaż malejąco, no i zobaczcie, że tych foderów mam naprawdę dużo. Te informy, jak coś, to mam pierwszy właściciel tego Vele, Beniteza, czy no tego Castellsa, bo z FUT Champions, wiadomo, paczki z informami, to sobie te informy zostawiłem. No jeszcze tam jakieś sypnęło z innych paczek, ale przechodząc do foderu, to na przykład taki Navas, nie będziemy tutaj jechali nie wiadomo ile czasu, zobaczcie, 8 ósemka za 13 750, no świetna licytacja. Dalej jakiś Carvajal, ten jest niewymienny, a czy ten niewymienny, pierwszy właściciel, ale dalej Milinkovic-Savic 7200, 8 czwórek też trochę mam, zobaczcie, w klubie, tutaj możemy sobie wziąć, nie wiem, jakiegoś Tielemansa 3500, jakiś Brozovic tutaj za 3800, jakiś tutaj Ricardo Pereira za 3500 kupiony, jeszcze na liście tego mam trochę, także wejdę wam pokazać, za ile zgarniam, no i wy też możecie sobie pozgarniać oczywiście to overale, mam nadzieję, że w takich cenach uda wam się jeszcze coś tam fajnego wyhaczyć. Oczywiście wiadomo, że o, jakiś 8 czwórka Lafon za 28 się sprzedał. Oczywiście jeżeli zgarniacie to overale, to jeszcze raz przypomnę, nie bierzcie najtańszych Tadiciów czy innych takich, tylko jakieś takie karty z lepszymi linkami, nie? Bo te karty po prostu lepiej odbijają, ale na liście tutaj 8 szóstka jakiś Chiellini za 7500, proszę bardzo, Occasion. Dalej co tu jeszcze mamy? Jakiś David Silva, tu 800, trochę przepłaciłem. Jakiś De Ligt za 7300, jakiś tutaj Trippier za 4000, no trochę drogo tutaj za niego dałem. Dalej mamy Shawa za 3800, tutaj akurat fajny hit. No i coś jeszcze ciekawego, nie wiem, może Tielemans za 2700, tutaj za Havertza trochę pamiętam, że przepłaciłem, bo on za 4300, ale nie tylko mi udawało się brać te karty po naprawdę promocyjnych cenach. Tutaj wam podrzucę screenka z Patrona, do którego serdecznie zapraszam, link w opisie. Naprawdę bardzo tanio te karty wchodziły, bardzo tanio dało je się brać. No i swoją drogą zapraszam na Patrona, tylko 30 ziko miesięcznie, a sami możecie zobaczyć tutaj po zysku tygodniowym, że no chyba się to opłaca, no i chyba się zwraca. Skoro tygodniowy profit wychodzi na przykład tyle, wystarczy sobie to przeliczyć te monety zarobione na pieniądze, no i wtedy widać, że no naprawdę się to opłaca, także serdecznie zapraszam każdego, link w opisie do Patronite'a. No i jeżeli ktoś chce dołączyć, no to myślę, że nie pożałuje. No ale dalej coś dla mniejszych budżetów, no bo też by się przydało, nie każdy tutaj ma te pół miliona, milion, żeby sobie na przykład w overale wjechać. Dla takich niższych budżetów może 50, 100, 200 tysięcy. Fajnym sposobem na pomnożenie tego będzie na przykład wjeżdżanie pod dzienne wymagania tych właśnie SBC. No bo zobaczcie, że tutaj w FUT 12 mamy zablokowaną pozycję napastnika, jest tutaj Francuz, Real Madryt, no La Liga to wiadomo, no i piłkarze tej samej ligi max 4, tam złoty minimum 4, ale tutaj te wymagania dosyć słabe. Ale za to w FUT 13, w SBC o nazwie FUT 13 wymagania mamy większe, no i również mamy zablokowaną pozycję. Zobaczcie, Barcelona, Argentyna, pierwsza liga hiszpańska, no to czyli La Liga. No i tutaj również piłkarze z tej samej ligi max 4, minimum 9 rzadkich, no i ocena ogólna minimum 80. No i sprawiło to to, że takie karty jak na przykład Ocampos czy Lo Celso odleciały naprawdę fajnie, mogę wam to wejść pokazać. Ocampos, proszę bardzo, 8 trójka, 1200 nie ma, no na pewno nie ma, za 2200 też nie ma, za 3200 już się pojawiają, wczoraj było wiadomo drożej, no ale w tym momencie no 2700 ten Ocampos, czy tam 2500, gdzie dało się go brać po 1000 coinsów, no naprawdę dobra opcja. Ten jeszcze Lo Celso, o którym mówiłem, już tutaj wpisuję, nie Locatelli, tylko Lo Celso, źle go wpisałem, cyk, Giovanni Lo Celso, 2600, 2500 to samo, 8-1. No i jak w to wjechać, jakie karty kupić? No ogólnie jakieś wysoko ocenione karty z popularnych narodowości. Była Francja, była Argentyna, no to może jakaś Hiszpania, może jacyś Włosi, może jakaś Portugalia, może jakaś Anglia. Tak przynajmniej 80 plus overalla, żeby te karty były. No i można też ich pobrać z innej ligi niż nominalna, nie? Czyli mamy na przykład takiego Hiszpana, no i mamy tutaj jego taką nominalną ligę, czyli Hiszpan, Liga Hiszpańska, powiedzmy, ja to tak nazywam, nominalna liga. To weźmiemy sobie kilka kart z wysoką oceną z La Ligi właśnie Hiszpanów po taniości, no ale nie bierzmy tylko z tej La Ligi, tylko na przykład z Bundesligi też coś można zabrać, z Serie A coś można zabrać, z Premier League, z Ligę. Tak samo jeżeli byłby Niemiec w wymaganiach, no to nie bierzemy tylko z Bundesligi, tylko też po innych ligach sobie skaczemy. No dlaczego? No bo zobaczcie, że piłkarze z tej samej ligi mamy tutaj max 4, więc maksymalnie 4 piłkarzy z jednej ligi można do tego SBC wrzucić. No Ameryki tutaj nie odkryłem, ale może to naprawdę fajnie oddać razy 2, razy 3, jeżeli dobrze traficie z wymaganiami. Tak samo bardzo fajnie oddać mogą złote, zwykłe karty. Dlaczego? No bo poniedziałek już jutro, no a w poniedziałek zazwyczaj dostajemy jakieś rozbudowy, czy to player picki, no a w tym momencie najtańsze złote zwykłe karty chodzą po 350 monet. Można sobie je na luzie kupić na kup teraz, no ale po co? No bo na licytacji na pewno powchodzą one taniej. Jeżeli weźmiecie je z lepszych narodowości i lepszych lig, no to wiadomo, mogą oddać lepiej, no ale jeżeli zgarniecie nawet najtańsze, takie po 350, będą te player picki, no i w wymaganiach będzie przypuśćmy do przepalenia 9 kart, z czego 6 złotych zwykłych, no to odda wam to naprawdę fajnie, przynajmniej razy 2, a może i nawet razy 3, jak wystawicie po zawyżonej. No a ryzyko na tym jest tak naprawdę zerowe, nie? Także przy takich mniejszych budżetach też złote zwykłe karty mogą przynieść naprawdę bardzo fajny profit. No i co widzowie, w tym materiale to by było na tyle. Dzięki wam oczywiście za oglądanie, jeżeli się podobało, jeszcze raz do zostawienia łapy w górę zachęcam. No i trzymajcie się, do następnego i na razie.
I said I'm moving too far. Get to class.